O, cudownie.
Bardzo proszę. Nasz największy zestaw degustacyjny.
Ekstra.
Wow, <laughs> chyba trochę przesadziłeś.
A.
Wow, zazdroszczę pani takiego chłopaka. Widać, że lubi panią rozpieszczać. Smacznego.
No jakbym cię nie znała, to bym pomyślała, że chcesz mnie utuczyć.
No coś ty, dla mojej dziewczyny wszystko co najsłodsze. Poza tym wiesz o tym, że masz świetną figurę. Możesz jeść, jeść i nic po tobie nie widać. To co, od czego zaczynamy? Może od serduszka, co? Hm?
Mm.
No spróbuj.
Mm. Mhm.
Hmm? To co, może popijesz którąś z tych w płynie?
No niezłe.
Kardamon, chili, wanila? Na co masz ochotę?
Mm. Dobra, mm, ty wybierz, a ja zaraz wracam, dobra?
Okej, ale poczekam na ciebie, bo nie chcę, żeby którykolwiek smak cię ominął.
Okej.